18 maja w Ostrowi obchodziliśmy święto rotmistrza Witolda Pileckiego. Uroczystość organizowana jest przez Muzeum Dom Rodziny Pileckich, a w tym roku święto miało o tyle wyjątkowy charakter, że połączono je z ósmym ogólnopolskim zjazdem szkół imienia rotmistrza. Uczestnicy zjazdu spotkali się dzień wcześniej, w piątek w Ostrowskim Rubinku, który to za swojego patrona ma postać jednego z największych polskich bohaterów. Po oficjalnym otwarciu zebrani obejrzeli musical Kryptonim druh w reżyserii Piotra Tentowskiego, opowiadający o heroicznym życiu Pileckiego i jego związku z pochodzącą z Ostrowi Marią z Ostrowskich. Przyjezdni mieli okazję zwiedzić budynek zespołu szkół nr 1 i obejrzeć szkolną Izbę Pamięci. Następnie udali się do kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, gdzie odprawiona została uroczysta msza święta w intencji rodziny Pileckich, Radwańskich, Wasilewskich i Ostrowskich. Dzień zakończyła wizyta w innej szkole w naszym powiecie noszącej imię rotmistrza Pileckiego, w szkole podstawowej w Kozikach. Drugiego dnia uczestnicy zjazdu szkół zwiedzili Muzeum w Kosowie Lackim, Muzeum Kresów i Ziemi Ostrowskiej oraz 22. Wojskowy Ośrodek Kartograficzny w Komorowie, gdzie obejrzeli również odrestaurowane pomniki w Alei Królów i Hetmanów Polski. Główne obchody trzeciego święta rotmistrza Witolda Pileckiego odbyły się na placu przy Miejskim Stawie. Nie zabrakło znamienitych gości, w tym syna Marii i Witolda, Andrzeja Pileckiego, a także wychowanków Marii z Ogniska Towarzystwa Przyjaciół Dzieci ulicy imienia Kazimierza Lisieckiego. Wraz z mieszkańcami Ostrowi świętowali również uczestnicy zjazdu szkół imienia rotmistrza. Zgromadzonych witała dyrektor Muzeum Dom Rodziny Pileckich Dorota Socik. Burmistrz Jerzy Bauer podkreślał, jak ważne jest to, że powraca pamięć o rotmistrzu Witoldzie Pileckim, jego działalności i poświęceniu dla dobra ojczyzny.
Ostrów Mazowiecka poprzez do pewnego stopnia uświadomienie sobie, że ten związek z rotmistrzem poprzez małżonkę Marię Ostrowską, poprzez dzieci Zofię, tu obecnego pana Andrzeja, ich rodzinę, ich zamieszkiwanie tutaj w latach 40. i późniejsze związki, Ostrów właśnie powinna naszym zdaniem stać się jednym z poważniejszych ośrodków kultywowania dzieła czy wiedzy o dziele, o wartościach, którym służył Witold Pilecki. Tak też się dzieje.
Wicemarszałek Senatu Adam Bielan odczytał list premiera Mateusza Morawieckiego, w którym premier zwracał uwagę na to, że wielki bohater, jakim był Witold Pilecki, zasługuje jak nikt inny, by wyjść z zapomnienia i by jego działalność była upamiętniona.
Na scenę zaproszeni zostali wychowankowie cioci Pileckiej, którzy odśpiewali stare przyśpiewki.
Jaś te kamienie naprawiał, Jaś te kamienie naprawiał, naprawiał, a potem Kasię namawiał, namawiał, a potem Kasię namawiał. Niedługo ci ją namawiał, niedługo ci ją namawiał, namawiał, bo zaraz Kasię całował, całował, bo zaraz Kasię całował.
Organizatorzy przygotowali na ten dzień wiele ciekawych atrakcji, które niestety częściowo pokrzyżowała deszczowa pogoda. Widzowie obejrzeli inscenizację historyczną o wydarzeniach z sierpnia 1920 roku. Grupy rekonstrukcyjne zaprezentowały, jak w Ostrowi zakończyła się I wojna światowa, jak ostrowianie świętowali niepodległość i jak przebiegła wojna polsko-bolszewicka na terenie miasta i powiatu ostrowskiego. W rolę cywilów wcielili się ostrowscy aktorzy.
I armii niemieckiej, ale są tam również żołnierze polscy. Jest szkoła podchorążych tak zwanego Polnische Wehrmacht, czyli Polskiej Siły Zbrojnej. Komendantem szkoły jest Marian Kukiel. Akcji rozbrojeniowej dołączyli podchorążowie z Komorowa. Bardzo szybko rozbroili znajdujący się tam garnizon. Kolejarze na dworcu kolejowym rozbroili. No i na hasło Ojczyzna w niebezpieczeństwie aż 143 mieszkańców Ostrowi zgłosiło się do Armii Ochotniczej. Tutaj widzimy właśnie, jak na ulicach Ostrowi pojawiają się plakaty. Plakat Ojczyzna w niebezpieczeństwie, wstąpił do Armii Ochotniczej, bronił swojej rodziny. I jak widać, mamy bardzo duże zainteresowanie. Do Ostrowi, która była między... Właśnie, coś się zaczyna dziać, proszę Państwa. Tak jak Państwo zauważyli, panikę opanował major Matczyński, który z oddziałami z Ostrowi wycofał się w kierunku Brodu. Tak. Proszę Państwa, w Ostrowi, tak jak widzimy, zaczynają się bolszewickie porządki.
Właść narodna jesteście teraz. Wy tutaj.
Rosjanie przekonali się, że bariera w Ostrowi jest nie do przejścia. Ci, którzy przeżyli, idą do niewoli. Wielkopolanie w Ostrowi wzięli ponad 1000 jeńców, liczne tabory z nagrabionym dobrem w różnych dworach, miastach, które bolszewicy chcieli zabrać ze sobą. Widzimy tutaj scenę rozbrajania jeńców bolszewickich.
Tango i walc zaprezentowali uczestnicy warsztatów tanecznych organizowanych przez Ostrowskie Muzeum. Właśnie te dwa tańce ubóstwiane były przez wszystkie warstwy społeczne w dwudziestoleciu międzywojennym i królowały zarówno na polskich salach balowych, jak i na drobnych potańcówkach. Do tańca przygrywało warszawskie kombo taneczne.
Tęsknisz za szczęściem, co ucieka. Nie wróci miłość, daremnie o nią prosisz mnie. Nie wróci to, co już skończyło się. Daremnie prosisz i wołasz mnie z daleka. Daremnie tęsknisz za szczęściem, co ucieka. Nie wróci miłość, daremnie o nią prosisz mnie. Nie wróci to, co już skończyło się.
Później do wspólnej zabawy zaproszeni zostali wszyscy zgromadzeni. Muzyka grana przez warszawskie kombo taneczne niejedne nogi porwała do tańca.
Rzymski nos, różowe czoło, coś w tym musi być.
Na imieninach u ciotki Lotki tam wynikły głupie plotki, że tato mamie sercem szczerym wypalił oczy zajerem. Grób to rodzinkę, grób to rodzinkę, grób to rodzinkę fajną ma. Nie wie co biedna, komu potrzeba, komu rodzinka zawsze nie.
Trzecie święto rotmistrza Witolda Pileckiego miało zakończyć się koncertem zespołu Lux Torpeda. Jednak ze względu na nieustający opady deszczu został przełożony on na inny termin.
A Czerniakowski do domu swojego, żeby opowiedzieć Mańce coś nowego. Połóż się, Feluś, boś ty jest pijany. Połóż się, Feluś, boś ty niewyspany. Kładzie się Feluś do snu kamiennego, a kochanka jego do biura śledczego. Panowie agenci prędko pospieszyli, Felka Stankiewicza na łóżku nakryli. Jedzie Niewidka wąską ulicą, a koledzy jemu szczęścia, zdrowia życzą.